Cześć ludzie kochane. Dzisiaj to chciałbym wam powiedzieć, się dowiedziałem, co może być szkodliwe dla ludzi chorych na cukrzycę i na nadciśnienie tętnicze. No więc to może być K G B szkodliwe. W tym K to jest karkówka, tłusta taka źle upieczona, G to jest golonka, też do oporu tłuszczu, B to jest browar. Wszystko w nadmiarze jest szkodliwe. Zależy kto jak robi karkówkę. Jeden robi tak, jedna gospodyni taką na parze. To jest fajnie. To ona jeszcze jest w miarę chuda. Ale niektóre gospodyni to robią to nie dość, że to tłuste, to jeszcze dotłuszczą. A to jest tak samo jak i G to jest golonka. To jest szkodliwe tak samo, przecież im więcej tłuszczu, tym bardziej szkodliwe. Nie wiem jak inni, no ja akurat na cukrzycę dzięki Bogu nie choruję. Ale jak ja zjem coś tłustego, trzy minuty radości, niebo w gębie, ale po tej radości zaczynają się godziny bólu. Ach, żołądek boli, jakieś potem ranigasy i inne duperele, <clears throat> nospy i coś takiego. Także ludzie chorzy na cukrzycę i nadciśnienie, uważajcie na K G B. Wszystko z umiarem jest okej, ale nadmiar jest do kitu. Dobra, trzymcie się. Aha, i miłego weekendu. Miłego i udanego weekendu. Cześć.